Witam serdecznie, pasieka u Zbyszka. Zobaczcie się, jak ładnie siwiutka trawa jest. O 5 rano, dzisiaj jest 20 października, było -5 u nas. Idę zobaczyć, a teraz godzina jest 8. Idę zobaczyć na gorczycę, czy nie ścięło jej ten mróz. No tutaj też widać, jak mróz złapał. No, ciekaw jestem, czy będzie dalej kwitła. Jak wyjdzie słoneczko, to się przekonamy. Dopiero 8 godzina. Ale widzę, że gorczyca. No zobaczymy. Dopiero jak puści, to się okaże, czy to zwiędnie. Jakby wytrzymało, to by jeszcze pszczółki sobie popracowały. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Pa.